Really fucking drunk last night.
Strasznie wczoraj zachlałem. Paliłem blanty do 5 rano. Film mi się urwał, jak leżałem w rurze. Teraz mnie krzyż napierdala.
Anyways, I had a pretty good
Trochę się przespałem, ale musiałem wstać rano, bo mam obowiązki. Mam dziecko.
kids. A lot of people say you can't
Niektórzy mówią, że nie można chlać, jak się ma dzieci, ale to nieprawda. Można, tylko trzeba wstawać rano.
Being a man.
Na tym polega odpowiedzialność. Matka, ja pierdolę, wyłączcie tę kamerkę. Przebierałem się, sklejacie akcję? Grrr. Zakładam strój zielonego skurwiela.
Big fucking surprise, you're all hanging out together.
Ale ekipę żeście zmontowali, ekipę totalnych pojebów, kurwa. Dla mnie chipsy jalapeno. Dobra. Jalapeno? Jaki to smak? Ten sam, tylko źle wymawiasz. J się czyta jak H. Jalapeno, nie jalapino. Że niby co? Stałem się odpowiedzialny. Wiem, czego chcę od życia. Chcę jarać jointy i kosić trawniki. I bardzo fajnie.
The trailer park. And that's